Powiat lidzbarski bardzo dużo pozyskał środków unijnych.
Piotr Harasim w programie Kierunek Sukces, Kierunek Przyszłość. Jan Harhaj, starosta lidzbarski. Dzień dobry, panie starosto.
Dzień dobry panu, panie redaktorze, dzień dobry państwu.
20 lat członkostwa Polski w Unii Europejskiej. Pamięta pan 20 lat temu dzień, w którym Polska wstępowała w struktury właśnie europejskie?
Bardzo dobrze pamiętam. Takich dat się nie zapomina, panie redaktorze, bo obojętnie gdzie jesteśmy w powiecie lidzbarskim, to widzimy, gdzie ta Unia trafiła do powiatu lidzbarskiego. I ja cieszę się z tego powodu, żeśmy się otworzyli na świat, otworzyliśmy się na Europę i dzisiaj tak naprawdę jesteśmy powiatem europejskim. Nie tylko Warmia, ale Warmia europejska.
I jak te fundusze zmieniły waszą rzeczywistość? Jak poprawiły wasze życie? Bo przybyło dróg, chodników, ale przede wszystkim mnóstwo różnych projektów przez te 20 lat.
Przede wszystkim trzeba sobie jasno powiedzieć, najważniejsze to, co pan wspomniał, to drogi, które żeśmy porobili. Dróg zrobiliśmy w powiecie lidzbarskim ponad 140 kilometrów, nie licząc to samo powiat, który zrobił, nie licząc tego, co robiły jeszcze gminy. W związku z tym
Często współpracujecie ze sobą, prawda?
cały czas mamy tak poukładane, że z wójtami, z burmistrzami współpracujemy, wspólne inwestycje robimy, wspólnie drogi robimy. Dlatego tak dużo nam się udało wspólnie zrobić. Ale to przecież to nie tylko drogi. Wiele pozmieniało się w szkołach. Bardzo mocno zmienił się nam szpital, cyfryzacja. Urząd, który jak przychodziłem do urzędu, panie redaktorze, to wszystko się musiało załatwiać w urzędzie. Dzisiaj już większość spraw nie musimy do urzędu iść, żeby załatwić, bo po cyfryzacji urzędu mamy dzisiaj czy geodezję, czy Wydział Komunikacji, czy nie, można już wnioski składać do ochrony środowiska bezpośrednio przez internet. Powiat lidzbarski bardzo dużo pozyskał środków unijnych. Wykorzystaliśmy moment, przede wszystkim rozpoczęliśmy inwestycje związane z uzdrowiskiem, czyli nasze termy warmińskie, odwiert, który był zrobiony, który pod wody lecznicze. Dzisiaj dzięki dalszej determinacji pana burmistrza mamy wybudowany dom zdrojowy, mamy tężnię, mamy obszar uzdrowiskowy, więc lada moment Miasto Lidzbark Warmiński będzie już uzdrowiskiem, nie obszarem uzdrowiskowym.
Panie starosto, kolejny temat, 25 lat naszych samorządów. Jak pan ocenia decyzje, jakie właśnie ćwierć wieku temu zapadały?
Znaczy przede wszystkim muszę powiedzieć bardzo jasno, że prawidłowo, że samorządy istnieją. Od tego trzeba zacząć. Nie dlatego, że jestem starostą, tylko uważam, że bliżej urzędy są ludzi. Jest łatwiej dotrzeć, łatwiej coś zrobić i łatwiej ludziom się żyje, jak mają na miejscu urzędy, które są potrzebne do funkcjonowania w życiu. Oczywiście jeszcze wiele trzeba by było poprawić, bo to też jest prawda, że wiele samorządów jest nie za dużych. Jednak samorząd im większy, tym ma większe możliwości. W związku z tym trzeba by było się troszkę też zastanowić nad reorganizacją przede wszystkim służby zdrowia. Bo nie może być tak, że co 20 kilometrów jest szpital powiatowy, który wszystko ma w szpitalu. Dzisiaj przemieszczanie się między szpitalami to jest kwestia kilkunastu minut w bardzo dobrze wyposażonych karetkach, gdzie naprawdę się dba o zdrowie. Szpitale powiatowe powinny być szpitalami pierwszej pomocy i pierwszej diagnostyki, a szpitale specjalistyczne, wojewódzkie powinny leczyć mieszkańców. I wtedy, powiedzmy, ta służba zdrowia może tak by nie kulała. Bo niestety, nie oszukujmy się, ale praktycznie nie znam szpitala powiatowego, który nie miałby jakiejś zadumy.
Panie starosto, nasz czas powoli dobiega końca. Zapytam jeszcze na koniec, jakie ma pan marzenia związane z rozwojem powiatu lidzbarskiego? Czego panu życzyć, panu mieszkańcom?
No tak jak zwykle, no czego najlepiej życzyć, to zdrowia. Nie mieszkańcom, bo jak ma się zdrowie, ma się wszystko.
Najważniejsze, prawda, przede wszystkim.
A to moim marzeniem jest właśnie, żeby jeszcze lepiej funkcjonował szpital w powiecie lidzbarskim. No i drogi, żeby dalej rosły, bo z oświatą sobie już poradzimy, tak jak do tej pory żeśmy radzili. I myślę, że będziemy sobie radzić z wieloma innymi rzeczami.
I tego panu i mieszkańcom życzymy zdrowia, zdrowia i dróg, <laughs> dobrych dróg na koniec.
Dziękujemy bardzo, panie redaktorze.
Nasza rozmowa do obejrzenia na portalu www.kopernik.tv. Jan Harhaj, starosta lidzbarski, był państwa i moim gościem. Piotr Harasim. Bardzo dziękuję, panie starosto, za naszą rozmowę.
Dziękuję bardzo, do widzenia państwu.